Cześć kochani, przychodzę tylko na chwileczkę. Chciałam tylko przypomnieć o trwającym konkursie na Tipply, który trwa jeszcze tylko 9 dni. Jak widzicie, do tego jest kubek zagłębocze, maseczka do twarzy, maseczka kremowa, maseczka odżywcza, głęboko odżywiona skóra i rytuał oczyszczenia. Krok pierwszy peeling wygładzający i krok drugi maseczka oczyszczająca. Do tego miały być zdrapeczki za 20 zł, ale będzie to za 30 zł zdrapeczki. Jakoś jeszcze pocztóweczkę dorzucę, magnesik, słodycze. Także jeżeli jesteście chętni wziąć jeszcze udział w konkursie na Tipply, minimum kwota to 10 zł. I co? I widzimy się, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Także, kochani, jeżeli macie ochotę wziąć udział, to zapraszam. Także miłego popołudnia Wam życzę i do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!